Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry.
25 października obchodzimy Międzynarodowy Dzień Artystów. To idealna okazja, aby porozmawiać o gdyńskiej kulturze, o jej kondycji. Jaka ona jest w pani ocenie?
W gdyńskiej kulturze dzieje się wiele. Jest jednak bardzo taki znaczący głos wielu środowisk mówiący o tym, że potrzeba tego czynnika partycypacyjnego, czyli wsłuchania się i wysłuchania głosu osób, które wydawałoby się, że do tej pory były mniej obecne w tym głównym dyskursie. Bo z jednej strony mamy instytucje kultury, w których naprawdę oferta jest bardzo bogata. To są i teatry, i Centrum Nauki Eksperyment, i Gdyńskie Centrum Kultury. Z drugiej strony, tak jak wspomniałam wcześniej, to, co do mnie coraz częściej dociera, to właśnie ta potrzeba włączenia większej liczby osób do tworzenia tej polityki naszej kulturalnej w mieście. Więc myślę sobie, że ten moment, w którym dzisiaj w ogóle jesteśmy, czyli faktycznie pracy nad tym, jak włączać szersze środowisko, to już się właściwie dzisiaj dzieje. Z myślą o tym, żeby kultura i też wszystkie środowiska, które działają, mogły siebie lepiej zobaczyć, żeby te przepływy międzyludzkie były jeszcze lepsze.
A jakie dotychczas udało się podjąć działania?
Ostatnie tygodnie, miesiące są bardzo pracowite, nie ukrywam. Przede wszystkim skupiliśmy się na tym, żeby przyjrzeć się kalendarzowi imprez, które są w mieście organizowane. Oczywiście spotkałam się z przedstawicielami instytucji kultury, wspólnie rozmawialiśmy o tym i nawet wzięliśmy udział w warsztatach, które prowadziłam. Przyjrzeliśmy się bieżącym potrzebom działalności tej bieżącej. Porozmawialiśmy o tym, jak wyobrażamy sobie rok 2026. To były takie dwa ważne, przede wszystkim dla mnie pewnie, spotkania. Co istotne, rozpoczęliśmy pracę nad uruchomieniem Gdyńskiej Rady Kultury zgodnie z obietnicą pani prezydent Kosiorek. Pomimo tego, że wokół w ogóle tej idei było wiele zawirowań, tutaj dodam, że było wiele sceptycznych głosów, które mówiły, że nie ma takiej potrzeby, że przecież tutaj wszystko dobrze się dzieje i nie ma w ogóle potrzeby uruchamiania kolejnego ciała właśnie doradczego. Okazało się, że to był dobry pomysł. Aż 58 kandydatur wpłynęło właśnie w tym procesie naboru do Gdyńskiej Rady Kultury. Przed nami kolejne oczywiście działania, decyzja pani prezydent w tym zakresie, kto w tej radzie będzie, więc na pewno za moment wrócimy z informacjami. Drugi ważny obszar dotyczy też badania, ankiety, którą Upowszechniliśmy wśród pracowniczek i pracowników gdyńskich instytucji kultury na temat oceny funkcjonowania tychże instytucji, czyli to jest też wyjście do osób, które w tym środowisku działają, żeby zobaczyć, jakie są potrzeby, jaki jest klimat pracy, jakie działania my jako miasto możemy podjąć właśnie na rzecz też tych osób zaangażowanych w działania w naszych instytucjach kultury. Oprócz tego oczywiście bardzo wiele dzieje się, wiele spotkań, wiele organizacji przychodzi rozmawiać o tym, co mogłoby zrobić na rzecz naszego miasta, dlatego bardzo się cieszę, że będziemy mogli to właśnie ustrukturyzować w ramach Gdyńskiej Rady Kultury, bo oczywiście poza powołanymi osobami do tej rady będziemy zapraszali inne osoby ze środowiska. Tak więc z Wydziałem Kultury mamy bardzo wiele pracy i oczywiście też wytyczyliśmy te działania na kolejne miesiące, czyli uruchomienie rady, czy już taki właściwy start, przygotowanie procedury konkursowej dla dyrektorów instytucji kultury. To jest też taki temat palący w Gdyni, dlatego że tych doświadczeń, powiedziałabym, nie było zbyt wielu i to jest też ogromne oczekiwanie, żeby transparentne konkursy w naszych instytucjach kultury były organizowane. Mogę powiedzieć, że to się dzieje. My jesteśmy w procesie przygotowywania tych procedur. One są dość złożone pod względem prawnym, ale to, co podkreślam na każdym kroku, to ta obietnica zostanie zrealizowana. Być może w niektórych przypadkach tak naprawdę w jednym nieco odroczona, bo potrzebujemy więcej czasu, ale konkursy będą.
No właśnie, patrząc perspektywicznie na cały obszar kultury, tutaj naszej gdyńskiej, w którym kierunku chcielibyśmy zmierzać i jak ją dalej rozwijać?
To ta wspomniana przeze mnie partycypacja, czyli właśnie działania włączające jak najszersze środowiska działające w kulturze i na rzecz kultury, to przepływy pomiędzy ludźmi, to oczywiście też większa transparentność i ten kierunek będziemy na pewno bardzo mocno wzmacniać. Chcę podkreślić, że pomimo tego, że chciałoby się od razu wszystko zrealizować, wszystkie procesy, wszystko to, w czym jesteśmy na co dzień, wymaga czasu, żebyśmy też nie popełnili i błędów, i żeby te działania były jakościowe, niepochopne.
Już na sam koniec naszej dzisiejszej rozmowy chciałam zapytać o jakie życzenia chciałaby Pani złożyć wszystkim tutaj, całemu środowisku artystycznemu i gdyńskiemu, i nie tylko.
Chciałabym podziękować wszystkim osobom z tej okazji właśnie za zaangażowanie na rzecz kultury, sztuki w naszym mieście i oczywiście życzyć ogromnej satysfakcji z pracy, ale też dobrych momentów, inspiracji, zachwytów i wspaniałych rzeczy tworzonych przez wszystkie artystki i artystów w naszym mieście.